Od najmłodszych lat dziecinnych wypełnia place, ulice.
Trzeba docenić to, że mówimy w języku polskim, że mamy wspaniałą ojczyznę, że po, możemy się cieszyć na, z takich, z takich właśnie spotkań. Nie zawsze tak było.
Jestem dumna, bo jestem kresowianką. Pochodzę z polskiej rodziny i dlatego ten koncert to nie prosto koncert dla mnie, to wyraz moich uczuć wobec Polski, ponieważ jestem zamiłowana w mojej drugiej ojczyźnie.
To mój dom, to mój dom, moje miejsce. Tyle snów o tobie, tyle łez. To mój dom, to mój dom, nie chcę więcej.
Piosenka pod tytułem Moje miejsce i wbrew pozorom jest bardzo patriotyczna, ponieważ mówi o uczuciach emigrantów, tak jak my, Polonia, mieszkamy poza granicami i mówi po prostu o naszych uczuciach do, do ojczyzny. I to jest bardzo, bardzo piękny przekaz.
Ten koncert jest po to, żeby się zatrzymać, żeby y, pozwolić sobie na chwilę refleksji nad tym, co tak naprawdę mamy. Mamy wolność, ale nie dostaliśmy jej od tak za nic. My tę wolność trzeba było wywalczyć i walczyły o to pokolenie naszych przodków, a my dziś oddajemy im szacunek i składamy hołd.
Tyle razy we krwi skąpana.